Wow, wow, wow. O, o kurczę. Jesteście, widzę. O.
Jestem. Uhu.
Ej, macie jakieś itemy? Bo ja nic nie mam.
Cześć. Nic kompletnie, nawet zbrojki, nic.
Kurczę, znowu to samo. Jak ja wtedy wskakiwałem i się u was pojawiłem, to też nie miałem nic. Diamentowa zbroja. E, nie wiadomo ile strzał, ulepszony łuk, diamentowy miecz, e, nie wiadomo ile... Nie wiadomo ile rzeczy, kurczę. Dobra, ale gdzie my jesteśmy? To wygląda mi na starożytną piramidę. Ale to, co tutaj jest, to mi wygląda na, na coś innego.
Ja właśnie... Ja zwiedzam pajęczyny.
<laughs> Dobra, idę.
No, ja też.
Ej, ale mi, mi to... Kurczę. Jeśli się nie mylę, to jest albo epoka renesansu, albo baroku. Bo to jest wielkie coś, ten wielki kloc to jest świątynia chrześcijańska, czyli kościół.
Mm.
Escape.
No, wygląda tak. Nawet tak, tak fajnie.
Patrzcie, park dla samolubów. Uuu.
Ty, ale przeszukajmy te domy.
Może coś w nich jest.
E, e, e. Grzyb.
Ja to coś przeszukam.
Czyli był tu król.
Chyba.
Ale chyba szybko przeszedł, ponieważ tego grzyba jest naprawdę mało.
Mm.
O cie!
Wow!
Znalazłem!
Bogato, bogato, bogato.
Co znalazłeś?
Itemy.
Jakie?
Przeróżne.
Wszystkiego po trochu.
O, zabrałeś. O, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest.
Ja zabieram.
Biorę to.
Chcesz? Masz trochę
Wszystko biorę.
To nie dostaniesz.
użyty miecz.
O, trochę użyty miecz. O, nie, jak dla mnie tak nawet.
Troszkę powiedziałem.
No właśnie.
Ja na razie to tyle. Ewentualnie możemy użyć tego.
<gasps> Ale fajny. To będę musiał parę tych, jakichś meneli zabić.
Czego? E, jak, jak to użyjemy, jak żeś to
O,
Wow!
postawił?
zobaczcie, ktoś tu chyba niedawno zginął. Jeszcze kości leżą.
Ale patrzcie, co tu jest!
Jaki akwedukt, jakie fajne. O kurde, pole.
Zbieramy, panowie. Mimo że mam trochę chlebka, ale zbieramy.
Oj, sorry.
Uhu. Nie ma tak dużo świeżego chleba. Chyba nie będziemy głodni, ludzie. Nie będziemy głodni.
Mm.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Co jest?
Spłynąłem w dół tego, tego czegoś do nawadniania, nie wiem jak to nazwać.
Akwedukt?
No, chyba tak. I w dół tam spłynąłem.
Ale widzę, że ty jesteś oczytany, wiesz, co to akwedukt jest.
No, jasne, że tak. Ty nie wiesz?
No nie, ale się dziwię, kurczę, bo w tamtych czasach taka wie, mało kto umiał czytać.
Mm. Ja się nauczyłem na dworze króla. Trochę ciężko było, bo... Ale...
Też umiem.
Jasne.
To nie wątpię, wiesz.
Tadam.
Dobra, mi to już wystarczy, mam... Będzie stak chlebka. Wow. Nie wiedziałem, że w waszych czasach już istniał beatbox.
To dopiero początki.
Co to beat... Co to beatbox?
Czytałem to coś takiego.
Takie coś.
O. Dziwne, ale...
Niezbyt przepada.
Mm.
Do...
Muzykę wygrywasz za pomocą ust.
E, czyli jak śpiewanie?
Czyli dupą?
Tak, ale robisz jakieś dziwne dźwięki, coś w stylu pierdzenia na przykład. Coś.
Czyli dupą.
A. <laughs> No dobra, dobra, nieważne.
No nie pamiętasz? Wygrałeś. Zdobyłeś pierwsze miejsce.
Dobra.
Wypierdziałeś alfabet, nie pamiętasz?
<laughs> I co z tego, co dawno dzieje? Cicho.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Ty się chyba dużo o tobie jeszcze o, o tobie nie wiem.
Nawet nie wiesz jak dużo.
Właśnie.
O, dobra, okej, no to ja sobie idę zrobić chlebek.
Nie wiesz, co
Ja zabieram crafting.
A.
robiliśmy w kopalni?
Wolę nie wiedzieć.
Masz rację. Lepiej nie wiedzieć.
Właśnie. Bo szkielet bardzo szybko dedał.
<laughs>
Ja zabieram sobie lampki. Może się przydadzą.
O kurde, znowu wpadłem do tej wody.
To wygląda na opuszczone.
Gdzie jesteś? A, w tej świątyni.
Ty! Patrzcie, coś w świątyni.
Ile pajęczyn.
Ale tak pali się.
Wy świątyni jesteście już?
No, ale nie.
O! Coś tu jest.
Ale czy to nie wy...
Żeby znaleźć ukrytą komnatę, musisz spalić jedną chatę i pociągnąć dźwignię na krzyżu, którego znajdziesz tu w pobliżu.
Umiesz czytać, widzę. Mamy żelazo. Oto krzyż mamy.
To chodźmy, musimy ten, spalić jakąś chatę.
Ale czekajcie, spalmy chatę.
To wywalisz, ale żeś jedną gafę, błęda zrobiłaś.
Co?
Co?
Zrobił błęda, zamiast, zamiast J napisał L.
O, no i tak nie widać, dobra tam. To ja też kiedyś się tak myliłem.
Dobra, jakiś mędrzec, kurczę, się nie nauczył ortografii, no i
Mm.
Pusto. Dobra, to chodźcie może tutaj gdzieś.
No nie wiem, dlaczego ty się zwracasz do mędrca per ty i, i myślisz, że tu jesteś. Kurczę, on się na pewno... Stefan, on się na pewno nie wyleczył jeszcze z tej choroby.
Nie wiem, czy to tylko choroba.
A może to coś wrodzonego, wiem.
Ja czekam, aż mi wypadnie krzemień.
Mam krzemień. Szukajmy żelaza.
Okej, no to chodź. E, żelazo, żelazo, żelazo.
Gdzie może być żelazo? W kopalniach może być żelazo, ale...
Hmm.
Hmm, pobawię się. Hmm. Tak.
Hmm, nie wiem, gdzie może być żelazo.
Działa! Otwierło się.
Co ci się otwierło?
Dobra, ale, mus ale musimy jeszcze spalić chatę, stary.
No właśnie. Ej, Kamil!
Ej. Ty, Stefan. O, ogier jest tu.
Dobra, to chodź. Ej, gdzie może być żelazo?
Nie wiem.
Hmm. Zobacz.
W piecykach może sprawdźmy, co?
O, dobry pomysł. Nie ma. Znalazłem!
Trzeba przepalić.
W ostatnim.
E, tylko czym? O, crafting jest.
Może crafting pod craftingiem da się przepalić? Czekaj, ja mam drzewo.
Nie wiem.
Działa.
Haha, ja zabiorę pierwszy. Ha, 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 ha. Da się craftingiem chyba palić.
A ten... Dawaj, żelazo, ja mam krzemień.
Czekajcie!
Oddawaj żelazo, biatch. Masz żelazo? No to podaj, podaj i rzucaj.
No, mam, mam, mam. Złapałeś?
Jach, dobra. Dobra, spalmy tą chatę, biatch.
No nie wiem, czy tą jakoś uda ci się spalić.
Oj, dobra, uciekajcie.
Ej, ona jest... A! I to podpal jakąś taką drewnianą.
A jest drewniana? A, dobra. Ale jest deszcz, panowie. Nie wiem, czy się to spali. Może od środka mi się uda. Dobra, spalimy chatę.
Momencik. O kurde, jakieś mam spowolnienie mózgowe.
No nie mów, że ci się od Kamila udziela. Od ugodzenia. Dobra, może nie poszła cała chata z dymem, ale przynajmniej spaliliśmy podłogę.
Ej, to może podpal tą, jeszcze tutaj. Te boki, bo one są chyba z drewna.
Zapalniczka już poszła.
Cała?
No.
O kurde.
Dobra, ale spaliliśmy chatę, nie jest w całości. Może się liczyć. Dobra, wracamy do kościoła.
O, tu są pnącze. Dobra, nieważne.
Właśnie, wejdźmy na, na dach, zobaczmy co tam jest. Może coś tam jest.
O kurde, wpadłem niechcący do środka. Ej, ej.
A!
Jestem spowolniony.
Ogier, może wejdź na...
Idę z wami. O kurde.
Może wejdziesz.
Czekaj. Dobra, ja...
Nie, nie da się.
Nie, nie wchodzi.
A, spadam! Haha, nic mi, żadnych obrażeń mi nie zadało. Ej, jest problem. Maciek, patrz, ja wiszę. Dobra, nieważne. Ej, nie, wolę nie wchodzić do ognia.
Żeby znaleźć ukrytą komnatę, musisz spalić jedną chatę. Zrobione. I pociągnąć dźwignię na krzyżu, którego znajdziesz w bliżu. Pociągnąć, czyli co? Do góry, do dołu? Wszystko?
Nie wiem, może nie... Nie wiem.
Zróbmy tak.
O kurde, znowu się spowolniłem.
Ty!
Ej, coś się przesunęło.
Nie coś, tylko skrzyneczki.
Skrzy... A, ej. Ej, Kamil już poszedł. Ej, Maciek, szybko!
O.
Kamil już gdzieś poszedł. Gdzie poszedłeś?
Ty co?
Ej, gdzie ty?
Co? Ej!
Co? Nie, nie wchodź do portalu, nie!
Nie wchodź do portalu, to...
No! Ej. On zniknął. No to może skoczymy tam.
Skoczymy, skoczymy. Czekaj, sprawdźmy, co jest to... Bogactwa!
Ale ile itemów?
Ubieraj się.
Są strzały. Dobra. Czekaj, ubiorę się.
Czekaj, butów mi brakuje. Wow, matko Polko. Ogiernik, szkoda, że tego nie widzisz.
Mm. Ucieszyłby się chłopak. Chyba chłopak.
<laughs> Tak.
O, tu jest, tu są strzały.
Wiesz. Wiesz wszystko, nawet zgniłe mięso, kurczę, przyda się. Jak będzie jakaś potrzebna jakaś ofiara, kurczę, to...
Ze zgniłego mięsa? No nie wiem, czy minecraftowe bożki się ucieszą.
Nevermind.
O, widzę drugi łuk.
Czekaj.
Ej.
Portal się włączył.
No, a już mieliśmy tam skakać, przecież specjalnie się po to dozbroiliśmy.
Shit.
A zabrałeś wszystko ze skrzynek?
Jest, są jeszcze jakieś zbroje, ale to wiesz. Jak chcesz, to możesz wziąć na zapas.
No, w sumie tak. Ej, właśnie, mam tak jakby strzały, więc chcesz połowę?
No, przydałoby się.
Masz.
Dobra. Na razie tutaj nie wejdziemy, ponieważ nie mamy jak. Dzięki.
Sprawdziłem, czy łuk działa.
Rest in pieces. Masz płotki.
Działa. O. Dobra, no to czekaj. Masz flint. I zgniłe mięso.
No właśnie, na ofiary, ty.
I e, czekaj, czekaj, źle się poczułem. O, jakieś zwłoki.
To mi wygląda na, na, na nasiona.
Co, nie moja wina, za dużo ich wczoraj zjadłem. Tylko nasiona, ale takie trochę używane.
Ej, pod tą dźwignią jest jakieś zejście.
O kurde.
Schodzimy tam.
No. Trzeba chyba spróbować.
Wiesz. We dwójkę, bo we dwójkę, ale... Mamy...
Ja... Ale jesteśmy dozbrojeni.
Jesteśmy... Tak, po pierwsze, a po drugie to jest opuszczone miasto. Więc... To jest już trochę straszne, ale...
Ciekawe, czy... No właśnie. Ciekawe, czy król tędy szedł. Chyba nie. Chyba jakoś inaczej opuścił to miasto.
Au. Dobra, wiesz co, skaczemy tam.
Tak.
Boli. Wow, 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 dobra. O, jesteście? Dobra.
No, jestem cały.
A.
Gdzie my jesteśmy? To wygląda jak jakaś starożytna piramida. Jakieś dziwne napisy.
Mm.
Yy, Kamil Ogiernik, tobie coś z głową chyba jest.
Kurde! Myszka się ścięła. A, <laughs> ale gówno. A, <laughs> dobra, działa.
Dobra, jeszcze raz, stop. Wow, o kurczę. Jesteście, widzę.
Jakie dziwne.
Ja pier znowu!
<laughs>
Kurde!